Księżnej Walii, Pipa, na nią mówią, jest w ciąży. Hura, rodacy! Wielka, piękna, fantastyczna wiadomość. Nie ma ważniejszej wiadomości, jak to, że się ktoś spuścił na arystokratycznej niewieście i będzie następny członek rodziny królewskiej. Wspaniałe gratulacje. Jesteśmy szczęśliwi, bo my w Polsce tutaj niczym nie żyjemy, tylko walczącą Ukrainą między sobą i brzemiennymi księżniczkami brytyjskimi. To tylko nas interesuje. My jesteśmy nastawieni, nasze radary są nastawione, kto kiedy wlazł na jaką arystokratkę brytyjską i porządnie ją wychędożywszy, spłaza następnego członka światowego rządu. Hurra! Jeszcze, jeszcze więcej, jeszcze więcej takich wiadomości! Chcemy je oglądać do jednego! Żądamy ustawienia kamer w królewskich sypialniach, żebyśmy mogli w każdej chwili podglądnąć, czy już odbywa się kopulacja brytyjskich arystokratek, czy jeszcze się nie odbywa. Bo rozumiecie, jest problem. Brytyjscy arystokraci, oni nie lubią generalnie kobiet. To ja się kurwa pytam, kto robi im dzieci? Kto robi dzieci brytyjskim arystokratkom? Jeśli tam homoseksualista na homoseksualiście. I wytypowałem dwa narody. Albo to są Polacy, albo to są Żydzi.